Portret Stanisława Herakliusza Lubomirskiego. Autor nieznany. Pierwsza połowa XVIII wieku. Technika olej na płótnie. Wymiary 78,5 na 62 cm. Reprezentacyjny portret przedstawia Stanisława Herakliusza Lubomirskiego, marszałka, wielkiego koronnego oraz poetę i filozofa. Lubomirski był także właścicielem Ujazdowa, gdzie wzniósł budynek łazienki według projektu Tylmana van Gameren. Lubomirski przedstawiony jest w zbroi na ciemnym brązowym tle. W dłoni trzyma laskę marszałkowską. Patrzy przed siebie z powagą i spokojem. Ukazany jest od pasa w górę. Nieznacznie obraca się w prawą stronę. Ma podgolone ciemne włosy, które uwydatniają wysokie czoło. Pomiędzy brwiami zarysowuje się podłużna zmarszczka. Jego usta przysłaniają długie, podwinięte wąsy. Policzki są wydatne, okrągłe i lekko zarumienione. Marszałek ubrany jest w srebrną zbroję ozdobioną złotymi, pionowymi i poziomymi pasami o drobnych ornamentach. Na ramionach nosi szeroką, czerwoną pelerynę podszytą brązowym futrem. Pod szyją peleryna spięta jest podłużną, złotą broszą, bogato wysadzaną kamieniami. Lubomirski ma prawą rękę zgiętą w łokciu. Trzyma w niej laskę marszałkowską. Ma ona ciemny kolor. U góry i pośrodku znajdują się złote dekoracyjne okucia. Na górnym okuciu widnieje wizerunek orła białego pod koroną. Laskę wykonano dla Lubomirskiego nie wcześniej niż w 1676 roku. Dziś znajduje się w zbiorach Muzeum Książąt Czartoryskich. Postać Lubomirskiego zdaje się wyłaniać z ciemnego tła. Obraz utrzymany jest w stonowanych, przygaszonych barwach, które harmonijnie ze sobą współgrają. Jedynie srebrna zbroja delikatnie połyskuje. Na powierzchni obrazu widoczne są delikatne spękania. Portret jest zapewne XVIII-wiecznym powtórzeniem oryginału powstałego za życia Lubomirskiego. Uważa się, że Stanisław August nabył go od Kaspra Lubomirskiego, wnuka Stanisława Herakliusza Lubomirskiego, wraz z Ujazdowem w 1764 roku.